<clears throat> Chłopie, ja do szkoły nie chodzę. <laughs> Więc no. Ja mam wyjebane w tych wszystkich ludzi, chłopie.
Wasz sojusznik zabezpieczył terminal. Tak trzymać.
Ja mam ogólnie wyjebane w tych wszystkich, chłopie, ludzi, kurwa. Pierdolą mnie oni. <clears throat> To są kurwa z drużyny. Nikt nie chce przyjść ci pomóc. <clears throat> Tu jest nasz... O kurwa. Chłopie, gdzie ty kurwa jesteś?
I believe I can fly. I believe I
I przejęte.
Terminal wyłączony. Wrogowie zakłócili nasze połączenie.
Nie, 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 terminal nie zakłócony. Terminale są kurwa wszystkie nasze, na spokojnie. Ja pierdolę, jaki zes. Kurwa, jaki zes.
And she's here.
Jaki kurwa zes, ja jebie. O Boże.
Ktoś zlikwidował jeden z naszych terminali.
I believe I can fly. I believe I can touch.
Gdzie tam rakieta? O kurwa. Tu na dole była.
Wrogowie przejęli jeden z terminali.
O.
Nie odpuszczać. Jesteście już prawie u celu.
Uda mi się tu zrobić? No nie za bardzo. Idę potem terminal. Oj chuj, kurwa, dwóch się nagle pojawiło.
Nice.
Wróg właśnie przechwycił terminal. Macie się postarać.
Czekaj, czekaj. Jest, udało mi się u góry tu zrobić. Dobra.
I believe I can fly.
Siema.
I believe I
Ty do góry lecisz, tak? To leć. Spoko, ja też lecę do góry. <laughs> A teraz lecę na dupę tamten, ten terminal.
I believe I can fly.
Przerwano połączenie. Zająć się tym.
Kurwa, na lampie się zatrzymałem. O kurwa. No dobra, ich tu trochę było. <laughs> Oddać, no. O, dzień dobry. Ja po terminal tylko.
Terminal wyłączony. Wrogowie zakłócili nasze połączenie.
Ja tylko po terminal.
Czas ucieka, załatwmy to. Wrogowie przejęli jeden z terminali.
Dobra, mam kolejny. Gdzieś tu, kurwa, w dole. Dobra, lecimy po kolejne. Jeszcze terminal zajęłem. <laughs> Fuck yeah.
Nieźle się spisaliście.
I potem jutro w sumie będzie trzeba ugrać tego w sumie Battle Royale. Tego trybu tak kurwa nie lubię.
Kluczowy żołnierz wroga w waszym sektorze. Nowy cel, wytropić go. Nowy cel, wytropić go.
Co jest kurwa, stąd tam kurwa. Ja pierdolę. Z każdej strony napierdalał. <clears throat>
Nowy cel otoczył naszą drodze. Sprzątnąć go. Cel powalony. Uważajcie na siebie.
Ja pierdolę. Spierdalam stąd.
Nie odpuszczać, wciąż na was polują. Nowy cel otoczył w znaczeniu w drodze. Sprzątnąć go.
<clears throat> Pierdolę, jaka tu jata jest.
Nie widzę, przepraszam, przeszkadza w spoglądaniu.
Wasza drużyna ma przewagę. Nacierajcie dalej.
<clears throat>
Kluczowy żołnierz wroga w waszym sektorze. Załatwić go. Nowy cel. Wytropić go.
Dziś go kurwa, no wysokowy, więc musimy trochę. Aj. No i tak zajebał. Czynnik. Kurwa.
Jednego mniej. Będą ostro kontrować. Nie mogą was namierzyć. Oby tak dalej. Nowy cel o dużym znaczeniu.
Detonacja, kurwa, ale lipa. Mam broń, która ma 38, dobra, jeszcze dziewiątego nie ma. <clears throat> Dobra, naszą detonację. Dobra, mamy. Kurwa, już nie mamy, bo tamten zginął. <laughs> Koleżka nasz. Kurwa, nie widziałem gagatka.
Poleciał odłamkowy!
Uważajcie na ładunki wybuchowe. Rusz dopłaci. Bierzcie na cel kolejne stacje łączności.
Kontakt z wrogiem.
Nie wiem, gdzie jest kolejna strefa do podłożenia. No i kurwa, nie widziałem gagatka.
Bomba rozbrojona. Dobra robota.
Ja lecę po bombkę. Może dolecę tam.
Cel misji oznaczony.
Ale dobra. Zekwa. A nie, po prostu się napierdalamy, okej. Okej, mam.
Poleciał odłamkowy!
Kurde, gagatki. Ty gnoju.
Ta okolica wygląda podejrzanie. Dobra robota, jeden wrogi zespół mniej na polu walki.
Wygraliśmy drugą gierkę dzisiaj. Drugą, kurwa, drugą. I